Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis. Telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Mocne wrażenia, zwiększony poziom adrenaliny, a jednocześnie szum drzew i spokój płynący z natury. Niemożliwe? Teraz już tak. Park linowy w Janowie Lubelskim otwarty. dwudziestego siódmego czerwca w Parku Rekreacji Zoom Natury odbyła się konferencja inaugurująca otwarcie parku połączona z jego zwiedzaniem.
Uroczyste otwarcie parku linowego połączone było z gratulacjami i podziękowaniami. Zastępca burmistrza dziękował za zaangażowanie wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania parku i za korzystanie ze środków z Regionalnego Programu Operacyjnego. Park rekreacji jest dobrą promocją dla Janowa, ale nie tylko.
To nie jest tylko promocja dla miasta. Janów, mając takie położenie geograficzne, nie mógł nie wykorzystać tego elementu, tego atutu swojego. Oprócz rozwijanej strefy ekonomicznej, na które poszły olbrzymie nakłady, dostrzegliśmy też potrzebę rozwoju branży turystycznej jako tej, która będzie mniej narażona na zawirowania koniunktury światowej.
Pomysł na powstanie parku rekreacji zrodził się kilka lat temu. Trwały dyskusje, co będzie najlepsze dla Janowa. Ostatecznie postawiono na naturę.
Chcemy zmienić spojrzenie na to, czyli park rekreacji ma pokazywać w sposób nowoczesny, poprzez multimedia, poprzez prezentacje różnego typu, panele dotykowe, poprzez ekspozytory trzy D, to wszystko, co jest związane z naturą, ale w sposób niezwykły.
Dzięki temu Janów wzmocnił swój potencjał i zyskał coś, co go wyróżnia spośród innych gmin i miast. Atutem dla mieszkańców będzie możliwość tworzenia zakwaterowania dla turystów. Ciepłą atmosferę podczas konferencji inaugurującej park linowy stworzył zespół Jarzębiny. Sama konferencja nie oddałaby klimatu parku, zatem tuż po jej zakończeniu wszyscy udali się, by go zwiedzić, a raczej wypróbować. Wśród testujących znaleźli się przedstawiciele władz Janowa.
Uruchamiany park linowy już był testowany przeze mnie, byłem w charakterze testera, że tak powiem. Przeżycie ogromne.
Zwolennicy mocnych wrażeń mogli skorzystać ze zjazdu linowego nad plażą i zalewem, diabelskiego wahadła, skoku pionowego w dół z trzynastu metrów z progresywnym systemem hamowania. Swoje umiejętności można było sprawdzić na trasach o zróżnicowanym stopniu trudności. Park linowy to pierwszy etap inwestycji w ramach Parku Rekreacji Zoom Natury. Pozostałe elementy, takie jak laboratoria edukacyjne, pasaże spacerowe, zostaną oddane do użytku w czerwcu w przyszłym roku.
Jesteśmy na etapie przetargów, jeżeli chodzi o wyposażenie.
Pozostały już tylko przetargi na sprzęt multimedialny, informatyczny, meble, mini elektrownie wodne, wiatrowe.
Janów Lubelski rozwija się szybko, prężnie i z pomysłem. Można porównać go do diabelskiego wahadła, dynamiczny i pełny wrażeń.
Do odważnych świat należy.